Przesłanie prawdy moje, Mojżesza Bogusława Gaz. Jezus Chrystus na ziemi. Jezus Chrystus przemierza naszą polską przepiękną krainę. Chociaż bywa w wielu miejscach, przechodzi wśród ludzi, to nikt go nie rozpoznaje. Idąc ulicami miasta Opola, co niektóre osoby się przyglądają i zastanawiają, ale rozum szybko wyhamowuje podpowiedzi duchowe. Na spacerach z wieloma osobami rozmawiał, dawał informacje i niestety nie było logicznego kojarzenia. Wszędzie, gdzie przebywał, nawoływał do ludzi i nikt się nie obudził. Na targach w Okrąglaku i w Opolaninie przeszło tysiące ludzi, z wieloma rozmawiał, ale nikt takiej wielkiej okazji nie potrafił wykorzystać. Artykuł w NTO miało okazję wiele ludzkich duchów czytać i też żadnego odzewu. Ludzkie duchy po prostu sobie smacznie śpią, tak się zapętliły w materii. Co noc są budzeni, aby stanąć do szeregu i służyć światłu. Jakie wstrząsy muszą nastąpić, aby ludzkie duchy się obudziły? A tu czas sobie bardzo szybko płynie. Wiele osób nie dowierza własnym oczom, że Jezus Chrystus jest na ziemi. Wiele razy słyszałem pytanie, dlaczego Kościół o tym nic nie mówi? Przecież czekają na przyjście Jezusa Chrystusa na ziemię. Ile trzeba własnego wysiłku włożyć i uwierzyć podpowiedziom płynącym z ducha. Nie stać was ludzkie duchy na tyle wysiłku? Dokąd tak gnasz? Co zajmuje twój cenny czas, że na rozwój duchowy ci go brakuje?